Cześć i czołem, z tej strony Marta, Zielone Bieganie i witam Was w przepięknej Szczawnicy, gdzie spędzam w sumie już no ostatnie dni marca, bo jest to weekend marcowy, dzisiaj mamy zmianę czasu, tak więc naprawdę piękne wiosenne e, okoliczności i cieszę się, że tutaj ze mną jesteście. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kawa-, kanału, a jest kilka takich osób, będzie mi niezmiernie miło, jak do mnie dołączycie i zostaniecie na dłużej. W dzisiejszym materiale będzie temat ciekawy, ciekawy dla osób i początkujących, i zaawansowanych, które na serio biorą sobie to, co mówi im zegarek, ponieważ chciałabym z Wami dzisiaj porozmawiać na temat moich wyników z badania wydolnościowego versus to, co pokazuje zegarek. Czyli uwaga, postaram się odpowiedzieć na pytanie z mojej perspektywy, czy zegarek kłamie i na ile te informacje, które zawarte są w zegarku i który twierdzi, że to są nasze strefy tętna, taki mamy próg mleczanowy, czy one są prawdziwe i w jaki sposób one korespondują do tego, co pokazuje takie profesjonalne badanie wydolnościowe. To wideo podzielimy sobie na kilka prostych części. Powiem Wam, na czym polega takie badanie wydolnościowe. Odniesiemy się do wskaźników takich jak V O dwa max, opowiem Wam, co to jest, H R max, czyli moje maksymalne tętno oraz strefy tętna, czyli to są te trzy najważniejsze rzeczy, którymi kierujemy się podczas planowania, egzekwowania treningu i pokażę Wam, w jaki sposób to się po prostu odnosi między danymi automatycznymi z zegarka, a do tych z badania wydolnościowego, czyli to będzie druga część. Trzecia część to będzie takie podsumowanie, czyli czy warto takie badanie zrobić i na ile możemy temu naszemu zegarkowi zaufać. Jak wygląda takie badanie wydolnościowe? Byłam w Krakowie w Akademii Kultury Fizycznej, czyli po prostu na uniwersytecie i naprawdę bardzo mi się podobało. Całość wyglądało w ten sposób, że o tam przyszłam na określoną godzinę, była chwila rozgrzewki, a następnie przystąpiliśmy do badania. Badanie miało charakter progresywny, czyli taki stopniowany. Idea polegała na tym, że co dwie minuty progresywnie została zwiększana prędkość tego mojego biegu przy nachyleniu jednego procenta. I w momencie, jak dotarłam do szesnastu kilometrów na godzinę, to następowała zmiana nachylenia o jeden procent na dwie minuty. Więc, y, całość przebiegła dość sprawnie, chyba zamknęłam się w piętnastu, dwu-, dwudziestu minutach już z rozgrzewką. No i na tej podstawie zostały wytyczone progi wentylacyjne, czyli próg tlenowy, beztlenowy, V O dwa max. Najbardziej mi zależało właśnie na tych strefach tętna, ponieważ sądzę, że jak wielu z Was robię pewne treningi za mocno. Dzisiaj miałam piętnastominutowe podbiegi.
dało popalić. I st-, chciałam też te, poznać faktycznie te moje strefy tętna, żeby móc mądrzej, y, wykonywać swoje treningi. Nie chcę Was zamęczać wszystkimi danymi, ponieważ ich było sporo, ale chcę się odwołać do tych trzech najważniejszych. Dobra, zacznijmy może od pierwszego wskaźnika, czyli od V O dwa max. Y, w sportach wytrzymałościowych wielokrotnie jest taka, ja mam takie wrażenie, że jest taka fiksacja, no jakie masz V O dwa max? Osobiście nigdy za bardzo się tym jakoś nie kierowałam. Na czym to polega? V O dwa max to jest wskaźnik, który pokazuje jakby zdolność naszego organizmu do tego, ile tlenu jest w stanie pobrać oraz wykorzystać w mięśniach. Innymi słowy, ile jesteśmy w stanie pobrać tego tlenu i biec na wyższej intensywności przez dłuższy czas. Otwieram sobie moją aplikację. Jeżeli chodzi o mój zegarek, jest to Coros Apex dwa. To, co mam w aplikacji u siebie, stanowi zapis przed, no, no dwa lata. Tak naprawdę biegam w tym zegarku i jeżeli chodzi o paski tętna, to były przeróżne. Od garminowskich, teraz mam Wahoo, tak więc kilka ich było. Nie powiem, żeby one były zbyt trwałymi urządzeniami, ale to, co widzę tutaj, to jest zapis z Corosa Apex dwa oraz no, z kilku pasków tętna. I teraz tak, otwierając aplikację, e, V O dwa max wynosi równe pięćdziesiąt. Dokument z opisem danych z mojego badania i tutaj pokazuje mi, że maksymalne mam pięćdziesiąt jeden przecinek osiem. Różnica dużo, niedużo, to już zostawiam Wam. Tak jak mówiłam wcześniej, dla mnie to nie stanowi jakiś stały wyznacznik, to się też zmienia w zależności od cyklu treningowego, czy jestem na początku sezonu, czy pod koniec, więc tym bym się nie za bardzo nie przejmowała, ale zobaczcie, że jednak ta różnica jest niewielka, bo niewielka, no ale wciąż. Przechodzimy do drugiej rzeczy, jaką jest moje tętno maksymalne. I to byłam ciekawa, jak to wyjdzie, ponieważ nie do końca, e, po-, znałam siebie z tych moich maksymalnych możliwości pracy na tętnie, bo teraz się już to troszkę zmieniło, zwłaszcza pod górę. O wiele łatwiej jest mi wygenerować moc pod górę niż na przykład na płaskim. Ciężej mi jest wejść w te najwyższe, w ten najwyższy zakres tętna na płaskim niż pod górę. Pod górę jakoś mi to przychodzi, mam więcej mocy i no to po prostu no, jestem góralką, a nie, a nie sprinterką po płaskim, stąd też wygenerować to tętno maksymalne pod górę i zastanawiałam się, jak będzie na tym badaniu. E, no, ale osiągnęłam faktycznie tam taki maks, że mówię, no, no już nie dam po prostu rady, więc jestem zadowolona. I powiem Wam, jak to się przekłada. W, e, w zegarek pokazuje mi, że, e, na-, maksymalne moje tętno wynosi sto dziewięćdziesiąt uderzeń.
Więc jest to całkiem sporo. Patrzę w wyniki badania wydolnościowego i tutaj moje tętno maksymalne nie wyszło sto dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt siedem. No i znowu margines błędu mało, nie mało, zostawiam Wam. Osobiście wydaje mi się, że nie jest najgorzej, że jednak nie jest tak przestrzelona ta, ta różnica, ale dobra. Trzecia rzecz i dla mnie najważniejsza to są strefy tętna. I wiecie co? Trzeba też uważać na to, żeby nie zafiksować się i odnosić jeden do jednego to, co jest pokazane w zegarku czy w jakiejkolwiek innej aplikacji takiej, że tak powiem, automatycznej, a profesjonalnym badaniu wydolnościowym, ponieważ te strefy mogą być tutaj troszkę inaczej zrobione w zależności jaka jest nomenklatura, to znaczy jak y, definiowany jest, y, nie wiem, strefa pierwsza do powiedzmy piątej, szóstej, w zależności, czy tak jak tutaj mam strefę regeneracyjną, podtrzymującą, kształtującą, beztlenową, czyli mieszaną. No ale widzicie, to jest trochę tak, że to w zależności do czego się odniesiemy, ale dobra. Postaram się to jak najbardziej ujednolicić, żeby po prostu pokazać, w jaki sposób te dane się różnią. Wchodząc na Corosa, na aplikację, to w teorii ta strefa regeneracyjna, czyli taka totalnie chillax, jest wspaniale, nie pocę się i w ogóle śpiewam, jest super, jest do stu trzydziestu pięciu w odniesieniu do tego tętna maksymalnego sto dziewięćdziesiąt. Na badaniu y, ta wartość wynosi sto dwadzieścia, czyli tutaj ta strefa regeneracyjna jest do siedemdziesięciu procent. Potem mamy strefę tlenową i pokazuje mi, że jest od stu trzydziestu pięciu do stu pięćdziesięciu dwóch. Odnosząc się do badania, to tutaj strefę podtrzymującą tlenową mam od stu dwudziestu do stu czterdziestu czterech, gdzie pierwszy pułap tlenowy, czyli tę strefę, czyli ten pułap wentylacyjny pierwszy, mam na stu czterdziestu czterech uderzeniach. To jest ten mój, em, pułap pierwszy wentylacyjny tlenowy i następnie mam tlenową kształtującą, czyli od osiemdziesięciu pięciu procent i między sto czterdzieści sześć a sto sześćdziesiąt dwa. Odnosząc się do tego, co jest w aplikacji, no faktycznie pokazuje mi, że strefę trzecią mam od stu pięćdziesięciu trzech do stu sześćdziesięciu jeden, a tu mam do stu sześćdziesięciu, do stu sześćdziesięciu dwóch, Boże, nie umiem po polsku. Tak więc zobaczcie, że wcale nie ma aż takiej różnicy. Co ciekawe, tutaj w Corosie mam ten lactate threshold, czyli ten próg mleczanowy od stu sześćdziesięciu dziewięciu, czyli ta różnica wcale nie jest tak, e, tak duża. E, no i to też w ten sposób układa mi te strefy. Tak więc jak widzicie, mm, nie ma co też się fiksować jeden do jednego, ponieważ zegarek też to troszeczkę inaczej przelicza.
Ostatnia rzecz, już w ramach ciekawostki, bez tempo, bo tempo biegu, y, wskazuje na konkretne strefy, w których się znajduje, jeżeli chodzi o moją wydolność. Trzeba tylko pamiętać, że są to strefy po płaskim, plus dwa, pamiętajcie o tym, że to, co było na badaniu, było na nachyleniu bieżni jeden procent i mimo wszystko to robi naprawdę różnicę. Mam nadzieję, że w takim ogólnym zarysie pokazałam Wam, jak odnoszą się dane z badania wydolnościowego do tego, co jest w zegarku. I, y, podzielę się z Wami takim moim wnioskiem, ponieważ jeżeli zaczynacie bieganie w górach, czy w ogóle bieganie krótko, długodystansowe i wiecie, i dopiero bawicie się tym biegiem, nie za bardzo zależy Wam na zajmowaniu najwyższych miejsc w mistrzostwach Polski i świata, uważam, że wskaźniki z zegarka, jeżeli są one poparte pasem, y, tętna na klacie bądź na ramieniu, te z nadgarstka kompletnie się nie liczą, bo są bzdurne, y, to naprawdę daje on całkiem niezłą estymację. Oczywiście zawsze warto zrobić sobie takie badanie wydolnościowe, zwłaszcza że raz na rok kwota trzysta złotych inwestycji w nasze, no w naszą pasję, no jakby nie patrzeć, to też jest ciekawe doświadczenie i też pozwala jeszcze lepiej zweryfikować te dane. Jednak jeżeli nie chcecie się w to bawić i nie macie na to czasu, pieniędzy, co jest całkowicie zrozumiałe, z mojej perspektywy te dane, które są pokazywane w Corosie, naprawdę, yy, mimo tego, że jest lekkie odchylenie, to muszę przyznać, że naprawdę są one dokładne. Y, Dla mnie było to o tyle zaskoczeniem, wydawało mi się, że bardzo będą się różniły, a tu jednak, y, i s-, no, było lekkie odchylenie z tym moim V O dwa max, ale to jest tam mało istotne. Jeżeli chodzi o tętno maksymalne, jestem w stanie uwierzyć, że zrobiłam, y, więcej, jakby więcej tych uderzeń na treningu, ze względu na to, że raz ci wchodzi, czy na zawodach wchodzi ci adrenalina, upał, wiele rzeczy, a na takim badaniu wydolnościowym było to mm, takie hermetyczne środowisko, więc jestem w stanie uwa-, wierzyć, że nawet mam lekko wyższe niż to, co wyszło na badaniu wydolnościowym, ale okej. Jeżeli chodzi o te strefy tętna, będę się kierowała tym, co jest w badaniu wydolnościowym, to znaczy jeżeli mam pierwszy pułap, y, tlen, y, do stu czterdziestu czterech, to będę się tego trzymać, a nie tego, co jest na tym zegarku. Ym, A po drugie też na tyle już biegam na samopoczucie, że ja czuję, jak już wchodzę na pierwszy pułap wentylacyjny, drugi, a to mi tylko to podkreśliło i to naprawdę powiem Wam, że jest spójne z tym, jak się czuję, ponieważ drugi pułap wentylacyjny, czyli to jest ten próg mleczanowy, to jest sto siedemdziesiąt dwa uderzenia. Ja faktycznie, to, czyli to jest to bieganie na progu tak zwanym, progu beztlenowym. I powiem Wam, że jak ja wchodzę na sto siedemdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt cztery uderzenia, to ja, ja już to czuję, ja już czuję, jak zaczyna mnie piec. A w momencie, jak biegam do tych stu siedemdziesięciu dwóch, to mo-, dobra, może jest ciężko, ale mimo wszystko jest jakiś tam komfort zachowany. A jak wchodzę na te sto siedemdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt cztery, to naprawdę czuję tą różnicę. Reasumując, y, cieszę się, że zrobiłam te badania wydolnościowe, bo, y, naprawdę przyda mi się to w treningu. Pokazało, zweryfikowało to też dane z zegarka. No i uważam, że mam już na tyle danych, które pozwolą mi naprawdę w mądry sposób, ym, realizować ten trening, weryfikować to, czy nie robię pewnych rzeczy za mocno i w dłuższej perspektywie ten trening będzie po prostu skuteczny. Więc jestem ciekawa Waszych opinii. Jak uważacie, czy takie badanie wydolnościowe warto zrobić, czy zegarki są na tyle szczegółowe, że pozwalają naprawdę na skuteczny trening? Dajcie znać w komentarzach. Sekcja komentarzy jest cała dla Was i no cóż, do zobaczenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się, pa pa!